Czy to czujesz? Ten ciężar w powietrzu, ta subtelna zmiana, która zdaje się przesuwać wszystko wokół ciebie, to nie jest tylko w twojej głowie. To nie jest po prostu kolejna myśl zagubiona wśród wielu innych. To jest realne. Coś się dzieje. Coś, czego nie potrafisz całkowicie nazwać, ale co staje się coraz bardziej obecne. Dni wydają się inne. Małe szczegóły, które wcześniej umykały twojej uwadze, teraz przyciągają ją jak magnes. Sposób, w jaki wiatr dotyka twojej skóry. Sposób, w jaki pewne utwory muzyczne wydają się mieć więcej sensu niż wcześniej. Dziwne sny, które przychodzą i odchodzą, pozostawiając ślady wspomnienia, którego nie potrafisz całkowicie uchwycić. Jakby wszechświat próbował ci coś powiedzieć, ale nadal nie wiesz, jak słuchać. Czujesz to w głębi piersi, jakby coś się budziło. To nie tylko pragnienie, to nie tylko tęsknota za czymś, co nawet nie jesteś pewien, czy już przeżyłeś. To tak, jakby część ciebie wiedziała, co nadchodzi i tylko czekała, aż reszta ciebie to dostrzeże. Zbliża się spotkanie. Nie jakieś zwykłe spotkanie. Nie jeden z tych momentów, które się wydarza i szybko rozpływa w czasie. To coś większego. Coś, co było zapisane jeszcze zanim zrozumiałeś, co znaczy kochać. Ponowne spotkanie, które przebiega przez czas, wspomnienia, ścieżki, które wydawały się przypadkowe, ale w rzeczywistości zawsze prowadziły cię dokładnie tam, gdzie powinieneś być. I może czujesz strach, bo uznanie tego oznacza skonfrontowanie się z tym, że nic już nie będzie jak dawniej, bo taka miłość nie przychodzi bez wpływu, nie wkracza do twojego życia w sposób dyskretny, nie zadowala się byciem tylko kolejną historią. Przybywa, aby wszystko zmienić, aby przełamać bariery, aby wydobyć cię z bezpiecznego miejsca, w którym ukrywałeś się przez tak długi czas. Spędziłeś całe życie czekając na coś, czego być może nawet nie potrafiłeś nazwać, próbując odnaleźć spojrzenie, które powiedziałoby wszystko bez potrzeby używania słów, szukając więzi, która nie byłaby złożona z połówek, wątpliwości czy nieobecności ukrytych pod pozorami obecności. Chciałeś czegoś całkowitego, czegoś prawdziwego. A teraz to coś nadchodzi, miłość się zbliża. Już wpływa na twoje życie w sposób, którego jeszcze nie dostrzegasz w pełni. Już jest w detalach, w intuicji, która sprawia, że patrzysz w horyzont z uczuciem, że coś ma się wydarzyć. Już widać to w tym, jak niektóre słowa zdają się nabierać większego znaczenia niż wcześniej, w tym, jak pewne zbiegi okoliczności gromadzą się, jakby były wskazówkami pozostawionymi przez samego losu.
A kiedy to spotkanie się wydarzy, będziesz wiedział, ponieważ to nie będzie zwykła miłość, nie będzie to krucha miłość, która rozpada się przy pierwszym lepszym znaku trudności. To nie będzie miłość, która wymaga odczytania, która igra z czasem, która sprawia, że ciągle zastanawiasz się, czy jest prawdziwa, czy tylko kolejną przemijającą iluzją. To będzie miłość, która istnieje bez potrzeby wysiłku. Miłość, która będzie tam, obecna, stała, niedopuszczalna. Rozpoznasz tę osobę w pierwszym spojrzeniu, bo to nie będzie byle jakie spojrzenie. To będzie rozpoznanie, cichy, ale oszałamiający wstrząs. Chwila, która sprawi, że wszystko wokół straci ostrość, ponieważ nic innego nie będzie miało znaczenia poza tą obecnością. Czas wydaje się zwalniać, powietrze staje się inne, a w tobie coś powie, to jest to. I wtedy zrozumiesz. Zrozumiesz, dlaczego wszystkie drogi wcześniej wydawały się błędne. Zrozumiesz, dlaczego każda miłość, która przyszła wcześniej, nigdy nie była wystarczająca. Ponieważ zawsze była część ciebie, która wiedziała, że to wciąż nie było to, że to wciąż nie było prawdziwe, że to wciąż nie było to, co miało być twoje. Ale teraz nie ma już niezgodności, nie ma już niekończących się oczekiwań, nie ma już tej frustracji, że jesteś w niewłaściwym miejscu, o niewłaściwej porze, z niewłaściwą osobą. Teraz wszystko się układa, teraz wszystko ma sens, ta miłość przyjdzie jak latarnia w ciemności. Nie po to, by rozwiązać wszystkie twoje problemy, nie po to, by uratować cię od samego siebie, ale by iść obok ciebie, by przypomnieć, że miłość to nie gra w wygranych i przegranych, ale przestrzeń, w której możesz być dokładnie tym, kim jesteś, nie musząc się dopasowywać do oczekiwań innych. I nie będzie idealna, ponieważ prawdziwa miłość nigdy nie opiera się na perfekcji. Opiera się na oddaniu, odwadze, wrażliwości. Składa się z dobrych i trudnych dni, z chwil śmiechu i dzielonego milczenia, z rozmów, które trwają do świtu oraz z małych gestów, które mówią więcej niż jakiekolwiek słowo. Nie próbuj ignorować, nie próbuj racjonalizować. Wiesz, co się dzieje. Coś porusza się w twoją stronę, coś, czego nie można już powstrzymać, coś, co zawsze było twoje, a teraz zbliża się. Możesz próbować odwrócić uwagę, udając, że to tylko luźna myśl, ale to nie to. Wiesz o tym. Widać to w sposobie, w jaki niektóre słowa wydają się nabierać nowego znaczenia. Widać to w detalach, które wcześniej umykały uwadze.
W tej uporczywej niepewności, że coś ma się zmienić. Jakby sam czas czekał, aż to zauważysz. A teraz zauważasz, rozglądasz się dookoła, a wszystko wydaje się mieć inne znaczenie. Powietrze wydaje się naładowane, jakby wszechświat wstrzymał oddech. Małe znaki pojawiają się w codzienności, niemal niedostrzegalne, ale niewątpliwe. Zbiegi okoliczności, które się kumulują, sny, które zostawiają ślady nawet po obudzeniu. Chwile milczenia, w których czujesz, że nie jesteś sam. I wiesz, nie potrafisz tego wyjaśnić, nie umiesz ubrać w słowa, ale wiesz, ponieważ coś w tobie już rozpoznaje to, co nadchodzi. Już czuje obecność tej więzi, zanim jeszcze się zrealizuje. Już się przygotowuje, nawet jeśli nadal próbujesz się opierać, bo głęboko w sobie zawsze wiedziałeś, że ten moment nadejdzie. Zawsze wiedziałeś, że ta miłość nadchodzi, a teraz jest tutaj. To już nie jest tylko niejasne pragnienie ani odległa nadzieja. To jest realne, jest blisko, jest w zasięgu twojej ręki. Ale musi się wydarzyć coś przedtem. Coś, co tylko ty możesz zdecydować. Musisz być gotowy, ponieważ ta miłość nie przychodzi, aby wypełnić puste miejsca. Nie przychodzi, aby być łatką, prowizorycznym rozwiązaniem dla ran, które przeszłość pozostawiła. Przyjdzie, aby być całością. A żeby ją przyjąć, musisz pozwolić sobie być całością również. To oznacza, że musisz uwolnić się od strachu. Oznacza to, że musisz przestać nosić stare bóle, jakby nadal definiowały to, kim jesteś. Oznacza to, że musisz otworzyć miejsce na coś nowego, bez potrzeby porównywania go z tym, co minęło. Oznacza to zaufanie, a to może być najtrudniejsze, ponieważ zaufanie to pozwolenie komuś zobaczyć cię naprawdę, bez masek, bez barier, bez tych obron, które zbudowałeś, aby się chronić. Zaufanie to umożliwienie tej osobie wejście do twojego życia bez ciągłego lęku, że wszystko się zawali. Zaufanie to zrozumienie, że miłość nie polega na kontroli, na przewidywalności. To wyrzeczenie, bycie obecnym, wybieranie każdego dnia, aby iść obok siebie. I ta miłość będzie inna niż wszystko, co znałeś, ponieważ nie będzie zbudowana na niepewności, nie będzie grą oczekiwań i rozczarowań, nie będzie cyklem pustych obietnic i nieskończonych oczekiwań, będzie czymś solidnym, czymś, co istnieje samo w sobie, nie potrzebując dowodów, nie potrzebując walidacji. Poczujesz to w szczegółach, w sposobie, w jaki ta osoba patrzy na ciebie, jakby dostrzegała coś więcej niż tylko powierzchnię.
W sposobie, w jaki jej obecność sprawia, że wszystko wokół wydaje się bardziej pewne. W sposobie, w jaki cisza między wami będzie równie komfortowa jak słowa. A więc zrozumiesz. Zrozumiesz, dlaczego każde zamknięte drzwi były wcześniej konieczne. Zrozumiesz, dlaczego to, co wydawało się błędem, w rzeczywistości było drogą. Zrozumiesz, dlaczego każda miłość, która przyszła wcześniej, nigdy nie była wystarczająca, bo nigdy nie miała być. Bo zawsze było coś, co czekało na ciebie. Coś, co nie mogło być zastąpione, coś, co mogło przyjść tylko wtedy, gdy będziesz gotów, by je przyjąć. A teraz jesteś. Nie dlatego, że rozwiązałeś wszystkie swoje problemy. Nie dlatego, że stałeś się doskonałą wersją samego siebie. Ale dlatego, że w końcu zrozumiałeś, że prawdziwa miłość nie potrzebuje doskonałości. Potrzebuje tylko gotowości. Odwagi, aby się otworzyć, oddania, aby poczuć, a wtedy wydarzy się. W odpowiednim momencie, w odpowiedni sposób, bez potrzeby forsowania czegokolwiek. Po prostu będziesz wiedział. Przy pierwszym spojrzeniu, przy pierwszym dotyku, przy pierwszym wspólnym momencie ciszy. Poczujesz rozpoznanie, poczujesz, że ta miłość zawsze tam była, czekając na odpowiedni czas, aby się ujawnić. I nic nie będzie takie jak dawniej, bo nie będziesz mógł już zaprzeczać, nie będziesz mógł już udawać, że nie wiesz, bo coś w środku ciebie już się zmieni, bo ta miłość nie przyjdzie, żeby przejść obok. Przyjdzie, aby zostać, ale będzie potrzebna odwaga. Odwaga, aby porzucić przeszłość. Odwaga, aby zrobić miejsce dla czegoś, czego jeszcze całkowicie nie znasz. Odwaga, aby pozwolić, by ta więź zaistniała bez próby kontrolowania każdego szczegółu, bo prawdziwej miłości nie planuje się. Ja się ją przeżywa. I to jest właśnie to, co nadchodzi do ciebie. Coś do przeżycia, coś do odczucia, coś, co ma być twoje. Więc przestań się opierać. Wszechświat już cię tu przyprowadził, już wszystko poukładał. Już dostosował każdą część, aby to spotkanie mogło się odbyć. Teraz to tylko od ciebie zależy. Zależy od zaakceptowania, zależy od zaufania, zależy od otwarcia oczu i zobaczenia tego, co zawsze na ciebie czekało. Bo teraz nie ma już wątpliwości. Ta miłość jest już tutaj i jest twoja. Czujesz to rosnące w sobie. Nie ma sensu udawać, że tego nie dostrzegasz.
Nie ma sensu próbować odciągać myśli lub wypychać to uczucie w zapomniane zakątki, ponieważ to nie zniknie, nie rozproszy się, staje się silniejsze, bardziej realne, bardziej nieuniknione. I wiesz dlaczego? Bo zawsze wiedziałeś, zawsze nosiłeś tę intuicję w sobie, zawsze miałeś tę cichą pewność, nawet gdy próbowałeś ją stłumić logiką, nawet gdy chciałeś siebie przekonać, że może się mylisz. Ale teraz nie ma już jak zaprzeczać. Nie ma miejsca na wątpliwości. To się dzieje. To, co wcześniej wydawało się odległą myślą, pragnieniem, teraz materializuje się na twoich oczach i to cię przeraża, bo coś takiego nie przychodzi bez wpływu, nie wkracza w twoje życie, nie wstrząsając wszystkim. Spędziłeś zbyt wiele czasu na ochronie siebie, budując mury, próbując kontrolować wszystko, aby uniknąć zranienia po raz kolejny. Ale ta miłość nie akceptuje barier. Nie zadowala się czekaniem na zewnątrz, aż zdecydujesz się otworzyć drzwi. Ona się narzuca, przebija się przez wszelkie opory, bo zawsze miało tak być, a teraz to zależy od ciebie. Możesz dalej uciekać, trzymać się przeszłości, powtarzać te same wymówki. Lub możesz pozwolić, możesz zaakceptować. Możesz otworzyć oczy i zobaczyć, że to połączenie zawsze na ciebie czekało. Ale musisz być gotowy, bo ta miłość nie jest mała, nie jest lekka. Nie przychodzi, aby być tylko kolejną historią. Przybywa, aby być historią. Aby transformować, łamać schematy, wydobywać na światło dzienne części ciebie, które były zapomniane. Nie akceptuję półśrodków, nie akceptuję wątpliwości. Potrzebuję, abyś był cały, nawet ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami. A to wymaga odwagi, bo prawdziwa miłość jest ryzykowna. Prawdziwa miłość to wyjście poza kontrolę, to wystawienie się na widok, to pozwolenie komuś zobaczyć, kim naprawdę jesteś, bez filtrów, bez masek, bez tarcz, które nauczyłeś się stawiać. Prawdziwa miłość to zaufanie, nawet gdy wszystko w tobą krzyczy, że bezpieczniej jest pozostać w defensywie. Czujesz, że to spotkanie nie jest jak inne, że ta więź nie jest byle jaka, że jest coś innego, coś, czego nie potrafisz wyjaśnić, ale czego nie możesz również zignorować. Jakby cały wszechświat szeptał, że ta osoba nie pojawiła się tu przypadkiem, że ten moment był zaplanowany dużo wcześniej niż zauważyłeś. Bo w głębi duszy zawsze na to czekałeś. Zawsze czułeś, że czegoś brakowało, nawet gdy próbowałeś przekonać siebie, że jest inaczej. Zawsze miałeś to wrażenie, że istnieje miłość, która nie wymaga przemocy, która nie jest grą, która nie jest zbiorem niekończących się rozstań i powrotów.
Miłość, która po prostu jest, która istnieje, bo musiała istnieć. I teraz jest tutaj. A co z tym zrobisz? Czy pozwolisz, by strach wziął górę? Czy schowasz się za starymi ranami? Czy znajdziesz wymówki, żeby nie oddać się całkowicie? Czy po raz pierwszy po prostu zaufasz, bo ta miłość nie będzie czekać wiecznie. Nie będzie się upierać, jeśli nadal będziesz zamykał oczy. Nie wymusi przejścia, jeśli nie będziesz gotów ją przyjąć. Bo prawdziwa miłość nie prosi o pozwolenie, ale nie błaga o to, by być przeżywaną. Ona po prostu jest. I to od ciebie zależy, czy ją zaakceptujesz, czy nie. Ale zanim podejmiesz decyzję, spójrz wokół siebie. Zobacz znaki. Zobacz, jak wszystko się układa. Zobacz, jak pewne rzeczy zaczęły mieć sens, nie musząc niczego wymuszać. Zobacz, jak obecność tej osoby już stała się częścią twojego życia w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. To nie jest przypadek. To nie jest zbieg okoliczności. To spotkanie, które miało się wydarzyć. I teraz brakuje tylko ciebie. Nie potrzebujesz więcej znaków, więcej potwierdzeń, więcej dowodów. To jest tutaj, przed tobą, tak jasne jak powietrze, które oddychasz. Możesz próbować to ignorować, udawać, że nie czujesz, że nie dostrzegasz. Ale w głębi duszy już znasz prawdę, już poczułeś tę obecność, zanim ją zobaczyłeś. Już rozpoznałeś tę miłość, zanim się zdarzyła. Dlaczego więc wciąż wahasz? Dlaczego nadal walczysz z tym? Dlaczego upierasz się, by trzymać się strachu, starych historii, barier, które sam stworzyłeś? Boisz się tego, co może się wydarzyć, jeśli pozwolisz tej miłości wejść. Ale czy kiedykolwiek pomyślałeś, co się stanie, jeśli nie pozwolisz? Czy kiedykolwiek myślałeś o szansie, którą możesz marnować, o więzi, którą możesz wypuścić tylko z powodu strachu przed zranieniem? Spędziłeś tyle czasu czekając na coś takiego. Tyle czasu pragnąc miłości, która byłaby kompletna, prawdziwa, wolna od gier i niepewności. Teraz jest tutaj. A co robisz? Cofasz się? Zamyka się? Kładziesz wymówki na drodze, aby uniknąć odczuwania wszystkiego, co musisz poczuć? To nie ma sensu. Wiesz, że to nie ma sensu, bo ta miłość już cię dotknęła, już cię przeniknęła, już zmieniła sposób, w jaki postrzegasz świat. Już poruszyła cię w sposób, w jaki nikt inny tego nie zrobił. Już zmusiła cię do kwestionowania wszystkich twoich pewności. I to przeraża, wiem, ale to jest prawdziwe. I będzie takie, niezależnie od tego, czy to zaakceptujesz, czy nie. Możesz uciekać, możesz próbować trzymać dystans, możesz przekonywać siebie, że to tylko jedno spotkanie, tylko jedna historia.
Ale twoje serce zna prawdę, twoje ciało zna prawdę. Czujesz to w każdym spojrzeniu, w każdej dzielonej ciszy, w każdej chwili, kiedy ta obecność obok ciebie sprawia, że czas wydaje się inny. Więc powiedz mi, do kiedy? Do kiedy będziesz udawać, że nie czujesz? Do kiedy będziesz odkładać to, co już się dzieje? Do kiedy będziesz się kryć za starymi ranami, dawnymi frustracjami, historiami, które nie wyszły? To nie jest przeszłość. To nie jest powtórka. To jest nowe. To jest unikalne. To jest twoje. I musisz zdecydować. Albo otworzysz ramiona na tę miłość, albo pozwolisz jej przejść obok. I nie daj się zwieść, ona nie będzie czekać wiecznie, bo prawdziwa miłość nie nalega tam, gdzie nie jest mile widziana. Musi być przyjęta, musi być zaakceptowana, musi być przeżywana. I musisz być gotowy. Nie musisz być przygotowany, bo nikt nigdy nie jest. Ale musisz być otwarty. Musisz pozwolić tej miłości wejść, żeby cię odmieniła, żeby pokazała, że nie wszystko musi być tak trudne, tak pełne strachu. Kochać to nie znaczy kontrolować. To nie jest o absolutnych pewnikach. To jest o czuciu. To jest o byciu tam. Naprawdę. A teraz wszystko, czego ta miłość potrzebuje, to że wybierzesz ją przeżywać, bo ona już wybrała ciebie. Nie ma sensu próbować ignorować. Nie ma sensu opierać się. Jest tutaj. Jest w tobie. Jest wokół ciebie. To jest nieuniknione. A teraz jedyne, co pozostaje, to twoja decyzja. Możesz pozostać tam, gdzie jesteś. Możesz trzymać wszystko pod kontrolą, udawać, że tego nie zauważasz, iść dalej, jakby nic się nie zmieniło. Możesz przekonywać się, że to nie jest odpowiedni moment, że wciąż musisz załatwić pewne sprawy, że może to, co czujesz, nie jest aż tak prawdziwe. Albo możesz zaakceptować. Możesz pozwolić tej miłości wejść. Możesz zrobić dla niej miejsce bez strachu o to, co się może wydarzyć. Możesz zrobić krok naprzód i w końcu przeżyć to, co zawsze było twoje. Bo prawda jest taka, nie masz już czasu do stracenia. Miłość nie czeka na zawsze. Musi być odczuwana, musi być przeżywana, musi, abyś był obecny. A jeśli będziesz wciąż uciekać, może pewnego dnia spojrzysz wstecz i zobaczysz, że straciłeś coś, co nigdy nie wróci. Więc wybierz. Wybierz, by wierzyć. Wybierz, by czuć. Wybierz, by pozwolić tej miłości znaleźć cię w całości, bo ona już tutaj jest i już wybrała ciebie.
Teraz powiedz mi, co czujesz, czytając to. Czy również zauważasz tę zmianę w powietrzu? Czy czujesz, że coś zbliża się do wydarzenia? Chcę wiedzieć, co myślisz teraz. Napisz w komentarzu. Opowiedz mi. Porozmawiajmy o tym. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym osobom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej społeczności. Pozostawiam tu jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i rozwój w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.